Większość osób szukających Deep Dark po prostu kopie się w dół i biega po jaskiniach. Jednak tak naprawdę mało kto wie, że lepiej jest biegać po powierzchni i to tam szukać. Dlatego dzisiaj pokażę wam trzy triki, jak szybciej znaleźć Deep Dark. Oprócz tych trzech taktyk mam dla was również stronkę Chunkbase. Macie oczywiście link w opisie. To jest bardziej takie cheatowanie niż normalne szukanie. Przechodzimy tutaj w aplikację. No i idziemy w dół, tutaj jest mapa seeda i teraz musimy ten seed sobie znaleźć. Jak jesteśmy w grze, to wpisujemy komendę seed. No i teraz klikamy na to, żeby to skopiować. Teraz tutaj ten seed wpisujemy. No i tak, i mamy mapkę naszego świata, ale tutaj jest dużo niepotrzebnych nam rzeczy, także tutaj sobie rozwijamy to, wyłączamy niepotrzebne rzeczy, takie jak spawn point, mansion, slime chunk i tak dalej. Zostawiamy tylko biomy i ancient city. I teraz tak, highlight biomes i tutaj wpisujemy deep dark. No i na powierzchni oczywiście żadnych deep dark nie ma, trzeba tutaj się przełączyć na bottom. No i teraz wszystko ładnie widać. Dokładnie gdzie jest Deep Dark, gdzie są Ancient City. Mam tutaj rozległą mapkę. Po prostu najeżdżamy sobie myszką i macie po lewej na dole kordy. I tam musicie iść. A jeśli chodzi o takie normalne podejście, no to Deep Dark, jak sama nazwa wskazuje, jest głęboko pod powierzchnią. Także pierwszą taktyką jest to, żeby unikać oceanów i rzek. Dno oceanu jest dosyć nisko, a Deep Dark musi być głęboko pod powierzchnią, także nie ma szans zrespić się pod oceanem. Pod rzeką jeszcze, ale jest to mniejsza szansa. Także rzek i oceanów unikamy. Drugą sprawą jest magiczny guziczek F3. Uruchamia nam się takie coś oczywiście. No i co nas interesuje, to po lewej na dole jest Noise Router. Jest tu dużo różnych literek i cyferek, ale nas interesuje E, Erosion. I żeby była większa szansa na zrespienie się Deep Dark, to musi być jak najniżej. Wydaje mi się, że respi się głównie albo nawet tylko poniżej minus 0,1. Dla przykładu tutaj mamy minus 0,4, czyli to jest całkiem niezłe erosion i mamy bardzo dużą szansę, żeby pod nami było Deep Dark. Także zobaczmy, czy coś tu jest. Otóż jest Deep Dark tam, jest tu. No jesteśmy otoczeni w wielu miejscach Deep Darkiem. Także szukając w miejscach, gdzie jest niskie erosion, zwiększamy znacznie szanse znalezienia Deep Dark. No i trzecią rzeczą są góry i wyżyny. One również zwiększają szanse. Tutaj mamy taką dosyć wysoką górę. Tutaj erosion też jest, minus 0,4. Tu jest jeszcze niższe, minus 0,5 może dojdę. Tu jest wysoka góra.
Jest minus 0,5. Także teraz zobaczmy na dół. I znalazłem tu dosyć duże Deep Dark, co prawda nie jest to bezpośrednio pode mną, ale również pod inną górą. A bezpośrednio pode mną, no również jakbym kopał w dół, to bym dostał się do Deep Dark. Nawet Ancient City. Tu akurat miałem farta, Ancient City jest dosyć rzadkie i jeżeli go szukacie, no to chyba najlepszą taktyką jest po prostu znaleźć Deep Dark i nim podążać. Może znajdziecie jakieś Ancient City, może nie. No niestety z tym możliwe, że będziecie musieli się troszkę pomęczyć. Tak czy siak, jeśli chodzi o taktyki na szukanie Deep Dark, to z mojej strony to było wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia i siemka.